Na granicy prawa i nadziei, pomiędzy lasami Dolnego Śląska, rozegrała się cicha, lecz dramatyczna scena. Trzej mężczyźni, uciekinierzy z odległego Afganistanu, desperacko próbowali uciec przez tory w Starym Węglińcu. Na zachodnich krańcach Polski, w otoczeniu lasów i szlaków kolejowych w powiecie zgorzeleckim, doszło do niecodziennego i napiętego zdarzenia, które zaangażowało służby mundurowe z różnych części kraju. Funkcjonariusze Komendy Powiatowej Policji w Świdnicy, oddelegowani w rejon przygraniczny w ramach działań wspierających Straż Graniczną, mieli pełnić rutynową służbę na jednym z odcinków granicy państwowej. Jeszcze zanim zdążyli dotrzeć do wskazanego punktu, ich plan dnia niespodziewanie uległ zmianie, kiedy oficer dyżurny z komendy w Zgorzelcu przekazał im pilny komunikat, który od razu podniósł poziom adrenaliny w samochodzie. Zgłoszenie dotyczyło ucieczki trzech nieznanych mężczyzn z kontrolowanego przez Straż Graniczną pojazdu osobowego. Według pierwszych informacji cudzoziemcy mieli nagle opuścić samochód w trakcie sprawdzania tożsamości przez funkcjonariuszy i błyskawicznie oddalić się w nieznanym kierunku. Wszystko wskazywało na to, że mężczyźni są obywatelami jednego z krajów Bliskiego Wschodu, najprawdopodobniej Afganistanu, co dodatkowo komplikowało sytuację ze względu na możliwe procedury międzynarodowe. Po otrzymaniu wskazówek od zgorzeleckich kolegów dotyczących kierunku, w którym mogli się udać zbiegowie, policjanci ze Świdnicy niezwłocznie rozpoczęli poszukiwania. Drogi w tej okolicy są wąskie, a teren trudny, zalesiony, pagórkowaty, z licznymi przecinkami leśnymi i starymi nasypami kolejowymi, co znacznie utrudniało akcję. Każdy szelest w krzakach mógł zwiastować odnalezienie tropu, ale równie dobrze mógł być złudnym znakiem życia dzikich zwierząt. Wkrótce w działania poszukiwawcze włączyli się również funkcjonariusze z komisariatu policji w Pieńsku, którzy znali ten teren znacznie lepiej i mogli pomóc w szybkim ustaleniu najbardziej prawdopodobnych tras ucieczki. Przeszukiwanie okolicy trwało kilkadziesiąt minut i obejmowało nie tylko obszar przy drodze, gdzie pierwotnie zatrzymano pojazd, lecz także odleglejsze zakamarki, w tym stare torowisko w pobliżu miejscowości Stary Węgliniec. Tam właśnie, na jednej z lekko zarośniętych bocznic kolejowych, funkcjonariusze dostrzegli sylwetki trzech mężczyzn przemieszczających się szybko, ale z widocznym trudem, byli wyraźnie zmęczeni, a ich chód zdradzał osłabienie. Zarządzono natychmiastową reakcję. Policjanci z obu jednostek, zachowując pełne środki ostrożności, zbliżyli się do grupy. Nie doszło do żadnego dramatycznego pościgu, uciekinierzy byli zbyt wycieńczeni, by stawiać opór. Ich ubrania były zakurzone i rozdarte, a twarze pokryte potem i kurzem. Gdy zostali otoczeni i wezwani do zatrzymania się, nie próbowali walczyć ani uciekać dalej. Zatrzymanie przebiegło spokojnie, choć z pełną świadomością ryzyka ze strony policjantów. Po zidentyfikowaniu mężczyzn jako najprawdopodobniej obywateli Afganistanu, funkcjonariusze w pierwszej kolejności zajęli się ich stanem fizycznym.
Uciekinierzy byli wycieńczeni, odwodnieni i wyraźnie wystraszeni, jakby nie do końca rozumieli, co dalej ich czeka. Policjanci udzielili im pierwszej pomocy, podali wodę, zadbali o to, by usiedli w cieniu i nie padli z osłabienia, a następnie skontaktowali się ze Strażą Graniczną, która niezwłocznie przejęła zatrzymanych. W międzyczasie potwierdzono, że Straż Graniczna zdążyła już wcześniej zatrzymać kierowcę pojazdu, którym podróżowali zatrzymani, był nim obywatel Ukrainy, którego podejrzewano o udział w przemycie ludzi. W samochodzie znajdował się także czwarty pasażer, również cudzoziemiec, którego nie zdążył opuścić auta podczas ucieczki. Cała sytuacja wskazywała na dobrze zaplanowaną próbę nielegalnego przekroczenia granicy, która została jednak udaremniona dzięki szybkiemu działaniu różnych jednostek służb mundurowych. Wszystkich zatrzymanych przewieziono do placówki Straży Granicznej, gdzie funkcjonariusze tej formacji będą prowadzić dalsze czynności mające na celu ustalenie tożsamości cudzoziemców, trasy ich przemieszczania się oraz szczegółów dotyczących organizacji całej próby przekroczenia granicy. Ostatecznie to właśnie strażnicy graniczni przejmą odpowiedzialność za wyjaśnienie okoliczności całego zdarzenia i podejmą decyzję co do dalszego postępowania wobec osób, które próbowały nielegalnie przedostać się przez granicę Rzeczypospolitej Polskiej.